Nie jeden na tych blokach zna nieprzespane noce. Tu kradniesz lub handlujesz, pożyczasz hajs na procent. Ziomki z ulicy latają z polskim ścierwem. Rodzice nie pytają, skąd mają biżuterię. To te historie rodem z twojego bloku. Tu społeczniaki w oknach i psy na każdym kroku. Czujesz niepokój, bo powlekli ci brata. Zobaczysz go z powrotem w domu po kilku latach. Łatwe dziewczyny za towar biorą w usta. Marzą o nowych butach, silikonowych biustach, firmowych bluzkach i błyszczących kolczykach. Jak ziomuś nie masz hajsu, nawet nie podotykasz. Wciąż w imię ojca powtarzasz sobie w duchu. Kroki na schodach, telefon na podsłuchu. Musisz być czujny, bo możesz się pożegnać z tym całym pierdolonym życiem na tych osiedlach. Na tych osiedlach witam ciebie ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach wśród bólu i cierpienia zaciskasz pięści, bo wiele masz do stracenia. Na tych osiedlach witam ciebie ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach do walki daje powód, bo tu miarą sukcesu jest to, ilu masz wrogów. Na tych osiedlach nie ma miejsca dla wzruszeń. Tu los potrafi pisać najcięższe scenariusze. Wciąż jest jak jest, nie pytaj mi dlaczego. Czy chcesz czy nie, wciąż uchodzi za winnego. Typy spod sklepu zbierają znów na wino, a ziomek to co miał wymieszał z kreatyną. Za dnia chłopaki wciąż obcinają parking. Wieczorem znów im przyjdzie sięgnąć po kominiarki. O co się martwisz, wszystko jest pod kontrolą. Pod blokiem walą wódkę i popijają kolą. Jakiś nekrolog na klatce to żadna nowość. Naprawdę ziomuś, kocham to wszystko, daję ci słowo. Kolo się śmieje, choć...